Rzutu.
Rozumiem. A powiedz mi, Olu, czy zwierzęta mają duszę? Czy nie są jakąś...
Każdy ją ma.
Mhm, każdy ją ma. A czy ta dusza indywidualna zwierzęcia pochodzi z duszy zbiorowej? Czy w momencie, kiedy wciela się w ciało zwierzęcia, to wydziela się z duszy i świadomości zbiorowej?
Tak.
Tak, czyli istnieje coś takiego jak dusza zbiorowa i zwierzę, które się wciela na ziemi, po prostu oddziela się jakby od tej duszy, tak?
Tak. I zgodnie <clears throat> z tym, tak jakby to, no nie wiem, niefajnie brzmi, w cudzysłowie powiem, programem, z tego źródła wyjdzie nić dokładnie ta, którą my ludzie określimy jako zwierzęca, tak?
Mhm.
A tak naprawdę w źródle nie ma takich podziałów.
Mhm. Mhm.
Nasze myślenie jest tutaj takie typowo, takie zablokowane, o tak, takie ograniczone. O.
Mhm. Okej. Dobrze, a powiedziałaś już troszkę o tym, że powiedziałaś coś takiego, że ewolucja jest dźwignią rozwoju. A ja mam takie pytanie do ciebie, czy dusze zwierząt przechodzą proces rozwoju świadomości? Troszkę mówiłaś już o tym.
Ja mam odpowiedź taką, że każde życie,
Mhm.
każda świadomość jakby postrzegana w jednym etapie nie stoi w miejscu.
Mhm. Mhm.
A jeśli przez rozwój rozumiemy podążanie ku nowościom
Mhm.
i zaznajamianie ich, to już jest przecież rozwój. Więc przebywanie w różnych miejscach <clears throat> takiego psa podczas jednego życia spowoduje rozwój i ten pies umierając, jeśli można powiedzieć, że jego świadomy rozwój osiągnął mniejszy lub wyższy, ale tak jakby, jak chciałam powiedzieć tak, ale do przodu przecież skutek, tak?
No tak. Mhm. Rozwija się po prostu, tak?
No nie ma innej opcji. Samo uczestnictwo w życiu, w tym, że zszedł, że żyje, że obserwuje, że odbiera bodźce, rozwijasz się, bo też zapamiętujesz, przyswajasz.
Mhm.
<clears throat> Ta matryca się zapełnia informacjami.
Olu, a w niektórych duchowych tradycjach mówi się, że niektóre zwierzęta przychodzą do nas, by pomóc nam przepracować karmę. Na przykład uzdrowić serce, doświadczyć, abyśmy mogli doświadczyć bezwarunkowej miłości, nauczyć troski lub przebaczenia. Czasami pojawiają się takie zwierzęta, gdy my coś jesteśmy im winni, tak się mówi, na przykład z przeszłych wcieleń. Co odbierasz na ten temat?
Że wszystko jest jedną całością, wszystkie te nici są z sobą powiązane, to po prostu jest jeden wielki, żywy, energetyczny organizm, więc jak najbardziej, jeśli w jednym wcieleniu wołam o pomoc, to przywołam z innego wcielenia energetycznie istotę, która, i znowu wracamy, równowagę pozwoli mi uzyskać i ja ją przywołam. Mówi się, intuicyjnie kogoś ściągam myślami, a ja ściągnęłam sprzed kilku wcieleń mojego psa. A ponieważ między nami była więź, więc on odbierze tą informację i na ułamek sekundy wystarczy, że się ze mną połączy, równowaga nastąpiła. Tak, jak najbardziej to wszystko działa. To są właśnie te zasady pracy, a raczej współdziałania i współwymiany wszystkiego właściwie ze wszystkim w celu równowagi.
Rozumiem. Opowiedz mi, Olu, czy zwierzęta są w stanie przejąć na siebie choroby bliskich im osób? Chodzi mi o ludzi, ludzkie choroby.
Przychodzi mi, że tak, ale to nie jest tak, że zwierzę, że tu świadomość idzie ze strony ludzkiej, a właściwie ta nasza nadświadomość to robi. Jakby zwierzę wyraża zgodę na to. Bo powiem krótko, to jest bardzo praktyczne. Jeżeli ja żyję 80 lat, tak, a średnio powiedzmy pies, nie wiem, 10 czy 12, i ta choroba ma mi zagrażać mojemu długiemu życiu i jakby doznawaniu, to jeżeli ja rozmawiam energetycznie z moim psem, to jego świadomość wie, że nie umiera się tak naprawdę, w związku z tym nie ma łez, nie ma płaczu, tylko on mówi, dobrze, ściągnę energetycznie zakłócenia na siebie, pozostawiając twoje czystymi, To się dzieje, tak, ale musi być bardzo gruba ta więź pomiędzy zwierzęciem i tym człowiekiem.
Mhm.
Taka solidna.
Głęboka, tak. Mhm.
Tak. I on to jest w stanie przeciągnąć te zaburzenia energetyczne na siebie i powie, no to słuchaj, na razie ja sobie teraz już, jak to mówią, no ja jako pies to zdechnę, ale ty nie płacz, bo za 2 lata kupisz małego szczeniaczka i ja się w nim urodzę, bo ja już czuję energetyczne powiązanie z tobą za 2 lata i to będzie gdzieś na twojej wycieczce i przyszłość, i przeszłość, przecież to jest wszystko jedno.
Mhm.
Więc jesteśmy w stanie się sczytywać i tak sobie pomagać jako przyjaciele. Rozumiesz, bo jeżeli ty umrzesz te 80 lat, to daje ci możliwość powtórnego spotkania z tą istotą.
Mhm. W tym życiu, tak?
A ciało jest tylko jak kombinezon kosmonauty, więc on mówi, ok, zrzucam jeden kombinezon, bo żyję krócej, a że mogę tobie jeszcze pomóc, to wybieram, tak decyduję i tak chcę.
Mhm.
I okej, i wskakuję w drugi kombinezon za 2 lata po przejściu tego koła i już, ale to jest decyzja jakby na bazie informacji, które przepływają pomiędzy.
Mhm.
Ale tak jak dalej mówię, bo zwierzę jest połączone z tym stawem, z tą energią i mówiłam, że po śmierci ono bardziej czerpie, ma tą świadomość większą, ale impulsy pewne dochodzą, a zasila je jeszcze, wiesz co?
Mhm. Mhm. Mhm.
Bardzo mocny kontakt z człowiekiem. On go jakby stymuluje, człowiek, tą swoją jakby większą energię, jakby powiedzieć, że człowiek energetycznie jest taki wielki, a ten psiak będzie mały.
Mhm. Mhm.
Tak?
Mhm.
Przykładowo, chodzi.
I mówiłaś, Olu, o tym, że zwierzęta czasami odchodzą od nas, ale wcielają się jakby znowu, bo my żyjemy dłużej i że to my jakby nakręcamy to wszystko naszą większą energetyką też, jakby wpływamy i mamy to połączenie bardzo takie, jeżeli mamy silne połączenie z tym zwierzęciem, że mamy tą linę, tak, między sobą a nim i że ten pies czy kot na przykład może się odrodzić przy nas w tym życiu, tak to zrozumiałam, że pomimo tego, że odszedł, może za 2 lata jako ten malutki piesek do nas wrócić.
Mhm. <clears throat> Tak. Mhm, mhm. Dokładnie tak, dokładnie tak. Jest to wszystko jakby rozmowa dusz, tak? A już było powiedziane, że nasze zwierzęciaki mają duszyczki swoje.
Mhm. Mhm.
Także jest to wspólna jakaś decyzja, bo jeżeli ja widzę, że ten człowiek może jeszcze, ja jako zwierzątko na przykład, że może jeszcze długo żyć i dużo
Mhm.
przeżyć, tak? Dużo doświadczyć.
Mhm.
A ja wiem, że moje życie jest na tyle krótkie, że jako psiak powiedzmy żyję te 10 czy 12 lat, a już mam, nie wiem, na przykład 8 lat i tak sobie myślę w tym momencie, no przecież jeżeli mogę pomóc, a czysta dusza zawsze przychodzi z ochotą ku pomocy, to przecież mówi, no dobrze, jeżeli ja tą chorobę wezmę na siebie i przez to odejdę, to właściwie moje życie i tak za chwilę miałoby się skończyć, bo jest króciutkie w porównaniu z życiem człowieka, ale ja wiem, że między nami jest taka więź, że ja to robię z miłości, bo ta miłość, ta wibracja powoduje jakby nasze nierozłączne towarzystwo, więc ja po opuszczeniu ciała, jako ten psiak, mogę nadać kierunek, bo mogę i po przejściu właśnie w inny wymiar nadać kierunek jakby po nitce do kłębka, idę w połączenie z tym człowiekiem i odrodzę się gdzieś przy nim, tak żeby mógł mnie spostrzec i kupić małego psiaka, którym dokładnie ja będę, bo wiadomo, że wszystko jest przecież, wszystko jest połączone, informacja płynie i jest przekazywana, tym bardziej na bazie właśnie naszych energetycznych zapisów.
Mhm. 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 Mhm.
Więc jak najbardziej zwierzęta czasem <clears throat> właśnie one nawet może one by chciały pomóc, to chcę powiedzieć, a nie bardzo, bo ta świadomość nie jest tak wysoka jak istot ludzkich. One by chciały, ale nie wiedzą jak, ale dzięki temu, że mają bardzo silne połączenie z człowiekiem, czyli tą bardziej rozwiniętą świadomością, to one tak jakby dostają całą informację i też pewien zasób energii do działania i jest im lżej i łatwiej przeciągnąć właśnie tą chorobę, ściągnąć ze swojego pana, wziąć na siebie, zabrać tą chorobę, czyli opuszcza to ciało kosmonauty razem z tą chorobą i idź, bo każda choroba to jest też ingerent.
Mhm. Mhm.
Idź razem z ciałem, idź do ziemi albo kremacja. Ja się odradzam, pomogłem człowiekowi, on żyje dalej, doświadcza i będziemy dalej to robić razem. No bo <clears throat> cały czas nas blokuje ten fakt, że mówimy o śmierci, że to jest śmierć. Powinniśmy mówić chyba przejście po prostu.
Mhm. Rozumiem. A czyli skoro zwierzęta mogą nam pomóc w chorobach, to tak sobie myślę, że mogą też na przykład pomóc nam oczyścić emocje, wibracje albo cierpienie, którego doświadczamy.
<clears throat>
Co odbierasz na temat właśnie oczyszczenia emocji, wibracji, cierpienia przez zwierzęta? Cierpienia ludzkiego, u człowieka przez zwierzę, które jest mi bliskie.
To znaczy się, <clears throat> jest to jak najbardziej tak, tak dokładnie się dzieje.
Mhm.
Tylko ja chciałam dodać jedną rzecz, że nie tylko zwierzęta tutaj mi się pojawiły, także i inni ludzie.
Mhm. Mhm. Tak? O.
Bo przecież jeżeli mam jakąś ingerencję, brak równowagi w moich wibracjach, czy jakieś zaśmiecenie energetyczne, to wystarczy, że w moim pobliżu znajduje się osoba, która ma w sobie równowagę, a energie między sobą rozmawiają.
Mhm.
I często mówi się przecież, i to jest bardzo dobry przykład z życia każdego z nas, mówi się, że ta osoba, dana ta osoba, lubię jak przy mnie przebywa, bo ona tak fajnie zaraża energią.
Mhm.
Mówi się, zaraża śmiechem otoczenie.
Mhm.
Mówi się o innym, a ten jak już przyjdzie, o matko, mamy po imprezie, ten po prostu on swoim pesymizmem zaraża wszystkich wokół.
Tak. <laughs>
Jak jeden był narzekający, to wszyscy wokół. I teraz wystarczy być czujnym obserwatorem. Dlaczego jeden pesymista jest w stanie wpłynąć na osoby wokół siebie? To samo z optymistą. Wpływa na osoby wokół siebie. Czyż nie jest to dowód na rozmowę między energiami? Mówi się o jej właśnie wspólnej rozmowie.
Mhm. Mhm.
Reagujesz na energię, która jest obok ciebie, tak jak ona reaguje i na ciebie. To jest taka przepychanka w jedną czy w drugą, nie? A ja ci się nie dam, nie będę smutna tak jak ty.
Mhm.
To znaczy nie będę absorbować tych wibracji, więc wzmagam swoje
Mhm.
i tak jakby jeszcze bardziej stanowię o swoich, tak jakby wzmacniam je, bo wtedy one same tworzą się jakby odporne na wibracje tej obcej energii.
Mhm.
Ale jak ja o tym świadomie pomyślę, to się to już dzieje.
Tak.
A jeżeli się nad tym nie zastanawiamy, to przychodzi domownik do domu i jest smutny, załamany i za chwilę cała rodzina chodzi jakaś załamana.
Aha.
Albo wystarczy, że ktoś przyniesie z pracy, jak to się mówi, nie przynoś nerwów z pracy do domu. Święte słowa.
Mhm.
A dlaczego tak mówimy? Zobaczcie, znowu automatyzm. Coś nie pytamy się, a pytaj, pytaj, dlaczego jest takie powiedzenie? Dlaczego tak mówimy? Przecież coś w tym musi być. I zastanawiam się pod kątem energetycznym, co takiego spowodowało, że w tym wydarzeniu ludzie zobaczyli pewną systematyczność, że ubrali to w słowa jakiejś przypowieści czy powiedzonka.
Mhm.
I tak samo jest ze zwierzęciem.
Mhm.
Jeżeli ono się znajduje, ono jest spokojne. Ja się denerwuję, ale przy tym zwierzęciu, kiedy mi się ten kot położy na kolanach, a on akurat śpi, ma taką równowagę w sobie. I ja tak sobie w tym momencie westchnę.
Mhm.
Westchnienie jest oznaką wymiany energetycznej. Kiedy łapiemy równowagę, częściej wzdychamy. To jest bardzo ważna informacja.